Zbliżają się święta Wielkiej Nocy. Liturgia Słowa ukazuje nam w kolejnych dniach wzrastającą atmosferę napięcia wokół osoby Jezusa. Ewangelia Świętego Jana mówi, że znowu Żydzi porwali kamienie, aby Jezusa okamienować. Rzekł im Jezus: ukazałem wam wiele dobrych czynów pochodzących od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie ukamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: my nie chcemy cię kamienować za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Dialog Jezusa z Żydami jakże często przypomina nam dialog współczesnych ludzi. Chodzi o zaufanie, o wiarę w słowa, które wypowiadają inni ludzie o sobie, a także o innych. Zauważamy dobre czyny drugiego człowieka, ale nie chcemy uwierzyć w to, co mówi o sobie, w swoich doświadczeniach o Panu Bogu. Zatem, czy warto tłumaczyć, bronić własnej sprawiedliwości? Jezus pokazuje, że trzeba. On sam tłumaczył swoim słuchaczom, mimo że nie byli przychylnie nastawieni do Niego. Będąc Bogiem, wiedział, że niezależnie od tego, co robił, co teraz będzie mówił, to wyrok już zapadł. A jak jest w naszym życiu? Jak osądzamy siebie, innych oraz Pana Boga?